A bez tego ojczulka to bym zginął marnie. Przyjechał i mówi, jadę ci, umyję ciągnik. Jedź. Jedź, Kaziutek. Ale kurde, z tymi nadstawkami to już poważniej wygląda, nie? Rozsiewacz, fajnie. Zobaczcie, paradoks. Spójrzcie. Konie chodzą z cielakiem. A bydlaki, gdzie są bydlaki? O, tam jest jeden przy bramie. Jest. Drugi jest. Gdzie jest drugi? Gdzie jest drugi? Gdzie jest trzecia? Nie widzę. O. Koniuchy i mały. Z tyłu. Mała. O. I tak sobie hasają razem. Nie? Deksa? Bestio jedna. Ty bestio. Malentas. Furorę robi skubaniec. Kto nie przyjedzie, czy kurierzy, czy, czy, czy tam ktoś po prostu mówi, co to jest takiego, takie małe, kudłate. No, fajnie wygląda. Ogólnie w ogóle jak tak sobie tutaj hasają właśnie, to, to tak fajnie, mi się podoba. Się wjeżdża, a tam sobie o leży. Na wjeździe kabaniec. Koś, koś. Bo paliwie zaoszczędza. E! A gdzie się tu? Tak się troszeczkę tutaj skitrałem, bo wiatr bardzo wieje. Wyszedłem na pole zobaczyć, jak to wygląda, co w trawie piszczy. Zobaczcie, mamy... Tu mnie ktoś bardzo dobrze poprawił fazę liścia podflagowego, nie flagowego, bo faza liścia flagowego jest wtedy, kiedy pełen liść flagowy wyjdzie. Natomiast my tu mamy liść podflagowy. Zobaczcie, patrzcie, jaki on jest, jaki jest długi. Tu jest jeden, spójrzcie. Jaki gigantus. Tu mam, może na ziemi położę jeden, tu drugi. Dla porównania mój kalosz. Czyli liść podflagowy no jest krótszy od mojego kalosza. Mam rozmiar czterdzieści dwa, ale jest naprawdę bardzo duży, szeroki i co najważniejsze, zdrowy. Ogólnie zboża wyglądają fajnie, zdrowo. Przypominam, że na części pól rewy, e, rewy, o Jezu, z basfu, Rewy Care, Rewy Flex i Rewy Top, tak? Czyli Rewy Care. Na drugim polu szedł yy, Coż, Virt-, o, Virtuos Pro, tu akurat Virtuos Pro szedł. I tutaj będę dawał też Queen na te dwa, bo też pytacie, co będę dawał. Będę dawał Queen. Jak widzicie, liść flagowy wychodzi. W niektórych roślinach jest on większy, w niektórych mniejszych. Wiadomo, jak to jest. Tu jestem akurat na takiej górce. Poszedłbym tam pewnie w dołek, to by była... No, liść flagowy na pewno byłby już bardziej rozwinięty. O, tu już mamy praktycznie liść flagowy. Oj, tutaj, a wychodzi liść podflagowy, nie? Także jak na razie czysto, fajnie. Dobrze to wygląda. Nie mamy też na razie takich, powiedzmy, warunków do rozwoju chorób w chwili obecnej, ale, ale no niektóre te liście podflagowe są przeolbrzymie wręcz. No. Nie wiem, z czego to wynika. Ciężko mi jakby tutaj powiedzieć, z jakie to są zależności, które no, odpowiadają za to, że mamy o takie duże liście, liście flagowe, podflagowe. Ta flaga dopiero jest przed nami, więc wychodzi, że flaga powinna być jeszcze większa. Idę w tamtym kierunku, pokażę wam tam dwa, trzy słowa, e, powiem, ale tu już się zobaczymy kawałeczek dalej. Słuchajcie, teraz trochę bardziej wieje, może, może też kucnę. Słuchajcie, kolejna rozkminka nawozowa. Wziąłem znowu to oto urządzenie. Zmierzyłem sobie tam w dołku. E, poszedłem tam w dołek. E, zmierzyłem sobie e, obie, obie pszenice tym, nie? I teraz słuchajcie, bo to jest po prostu walnąłem omijaką i mi zabrakło nasion i przesiałem to później drugą odmianą. Zresztą widać, nie? I teraz słuchajcie, tutaj urządzenie pokazuje mi, że trzeba dorzucić yy, dwadzieścia kilo azotu. Zrobiłem dwa czy trzy metry w tą stronę, tam w dołku, nie? Tak, żeby było w miarę takie ładniejsze, no. No dwa metry dalej, dosłownie. I urządzenie każe dorzucić pięćdziesiąt kilo. A do tej pory przecież wszystko poszło tak samo, nie? Wszystko poszło tak samo. Tu mam Sanseo, tu Banatusa. No robi to trochę, daje to trochę do myślenia, nie? O co tu chodzi, że, że tu jest dwadzieścia kilo, a wskazania w ogóle urządzenia są stosunkowo niskie, bo tu jest siedemset, gdzie na tej pszenicy, tylko że tam u góry przy domu jest prawie dziewięćset, a tu na tej pszenicy, kurde, nie wiem ile jest. A to czekajcie, sprawdzę i wam powiem. Ok, już sprawdziłem. Tu jest sześćset, tam niecałe sześćdziesiąt, tu jest siedemset. Tu zalecę urządzenie dwadzieścia kilo, a tu pięćdziesiąt osiem.
Prawie trzy razy więcej chcę, żebyśmy dorzucili tu, aniżeli tu. Ja wiem, że mogłem, to jest wszystko zależy jakie liście i tak dalej, no ale no staram się zawsze brać tak jak urządzenie każe, najmłodsze w pełni rozwinięte. Zrobiłem po kilka pomiarów, no trzydzieści pomiarów tyłu, mniej więcej w środku przejazdu i tak samo mniej więcej w środku przejazdu tu, więc trzy metry różnicy maksymalnie, nie? Między pomiarem tu a tu. A różnica jest rzędu sześćdziesięciu kilogramów. To tak wam zostawię, zostawię was tak z tym, z tą, z tą informacją.